Droga jest całkiem pusta. Za niedługo ukażą nam się nowoczesna sygnalizacja świetlna, która gdy przekroczę prędkość 40 na godzinę, zmienią się światła na czerwone. Proszę bardzo, proszę zobaczyć, jak widzimy, teraz mamy zielone. Ale, moi drodzy, co tu się zaraz wydarzy? Co my tutaj wymyśliliśmy? Zobaczcie.
Ale co oni tu wymyślili? Światła przy szkole, co nie?
Co oni tu wymyślili? Patrzcie, czy światła się zmieniły właśnie?
O, to tu się
Niesamowite, ale czy one się właśnie odmienią za 2 sekundy raz i dwa? Tak jak myślałem. Wszystko kurwa tak jak myślałem.
No, a tutaj, proszę Państwa, mamy komisariat policji.
Komisariat tak zwanych pał.
Tak.
Nie ma radiowozów, czyli mogą gdzieś tutaj koczować.
Nie ma tutaj zgery, jest tylko pała.
Gdzieś mogą tutaj koczować.